Dzień dobry Państwu, witamy na kolejnej konferencji Centrum im. Adama Smitha. Dzisiejsza konferencja jest próbą ustanowienia nowego święta w naszym kraju, a to święto to jest Dzień bez Parkinsona. Oczywiście dotyczy to spraw związanych z biurokracją i chcielibyśmy Państwu przedstawić badania, które na nasze zlecenie przeprowadził Instytut Maison. W dokumentacji będą Państwo mieli informację, jaka to była próba losowa, a jest to ponad 700 osób w skali całego kraju, przedsiębiorców z sektora małych i średnich przedsiębiorstw, które, jak wiemy, dają w Polsce prawie 70% PKB. Interesowała nas ocena przedsiębiorców, jeżeli chodzi o funkcjonowanie administracji. Chcieliśmy się dowiedzieć, czy w Polsce biurokracja jest dzisiaj większa czy mniejsza niż w latach poprzednich, oczywiście w ocenie samych zainteresowanych. Przedsiębiorcy, jak widać po tym najwyższym czerwonym słupku, jest informacja, że w Polsce administracja według przedsiębiorców naturalnie jest wyższa. Tylko 9% uważa, że w ciągu ostatnich lat administracja się w Polsce zmniejszyła. Tak samo na pytanie, czy sprawy urzędowe załatwia się dzisiaj dłużej niż kilka lat temu, no jak widzimy, jest więcej jednak odpowiedzi negatywnych niż zaprzeczających temu pytaniu, czyli ponad 30% polskich przedsiębiorców uznało, że administracja jednak w administracji załatwia się sprawy dłużej niż krócej. Prawie połowa uznała, że sprawy załatwia się tak samo długo jak w latach poprzednich. Tak samo chcieliśmy się dowiedzieć, jak jest z tą jakością administracji. I tutaj można powiedzieć, że doznaliśmy pewnego zaskoczenia, bo jednak okazało się, że mamy przewagę odpowiedzi pozytywnych nad negatywnymi, czyli jest zauważalna poprawa jakości funkcjonowania administracji w naszym kraju, bo blisko 40% naszych respondentów uznało, że administracja jednak działa lepiej. No, ponad 40% uznała, że działa tak samo, co jak połączymy z odpowiedziami negatywnymi, no też nie daje w sumie aż tak bardzo pozytywnego obrazu.
Cały czas nas nurtuje, na ile pozytywny wpływ ma wejście Polski do Unii Europejskiej na procesy, które w naszym kraju się tworzą. Wielokrotnie powtarzaliśmy, że to, jak będzie funkcjonowała Polska po wejściu do Unii Europejskiej, no nie zależy od Komisji Europejskiej i od Brukseli, tylko zależy od decyzji polskich polityków, które zapadają tu na miejscu nad Wisłą. I okazuje się, że jednak w ocenie przedsiębiorców administracja po wejściu Polski do Unii Europejskiej no jednak blisko 30% no nie działa lepiej, jakby tego można było oczekiwać, a równo połowa stwierdziła, że jednak działa tak samo, czyli nie jest zauważalny pozytywny wpływ Unii Europejskiej na funkcjonowanie naszych urzędów, mimo że Unia Europejska daje nam pieniądze na wybudowanie kolejnych pięknych gmachów, na komputeryzację, na szkolenia dla pracowników administracji, ale jak widać śladowo jest to postrzegane przez polskich przedsiębiorców. Chcieliśmy się też dowiedzieć, który urząd w ocenie przedsiębiorców w Polsce działa najgorzej. Było kilka urzędów do wyboru i zwyciężyła bez, można apelacyjnie powiedzieć, służba zdrowia. W ocenie 50% naszych respondentów służba zdrowia, a jest to bez wątpienia instytucja zależna od polskiego rządu, działa jak najgorzej. Na drugim miejscu uplasowały się sądy, ZUS zajął trzecią pozycję. Zaskakujące jest to, że właśnie nastąpiła poprawa pracy urzędów skarbowych, bo urzędy skarbowe są wymieniane tutaj w zaledwie 2% przypadków, czyli jednak w ramach tej odpowiedzi, że w Polsce jest jednak poprawa funkcjonowania urzędów, to można zaliczyć urzędy skarbowe.
No i ZUS.
I ZUS tyle o ile, ale ZUS jak widać
Poprawił swoje notowania zdecydowanie.
poprawił swoje notowania. Natomiast problemem, jak widać, jest i służba zdrowia, i sądy, które dzisiaj według nas są największą barierą w rozwoju gospodarczym. Także jak Państwo widzą, że ilość pracy nie ma nic wspólnego z liczbą osób w niej zatrudnionych i tu przechodzimy do zdumiewających informacji, które można wyczytać w danych polskiego rządu. Mianowicie, że w roku 2010, proszę Państwa, mieliśmy prawie milion urzędników w naszym kraju. To są dane oficjalne, proszę zobaczyć, nie zmyślamy, ta czerwona wartość, która jest specjalnie przez nas wybita. Jest to właśnie zatrudnienie w administracji publicznej w roku 2010. I jak możemy przeczytać, są to dane Departamentu Służby Cywilnej Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Oczywiście jest to stan zastany, ale ten stan nie jest jakąś plagą egipską czy sytuacją, z której nie moglibyśmy w jakikolwiek sposób zmienić. Stąd Centrum im. Adama Smitha chciało zaproponować zmianę tego stanu rzeczy i głos oddaję koledze Ireneuszowi Jabłońskiemu.
Proszę Państwa, niezdolność kolejnych rządów z poradzeniem sobie plagą biurokracji przypomina trochę kwadraturę koła, która nie jest zjawiskiem obiektywnym, tylko wynika, mówiąc wprost, z nieudolności rządzących. Ponieważ podstawowe zmiany w jakości i ilości biurokracji utożsamianej z liczbą urzędów i urzędników mają charakter zarządczy, a nie polityczny. Tak? Po to, żeby zmienić funkcjonowanie administracji, nie trzeba decyzji politycznych w pierwszej kolejności, tylko trzeba decyzji zarządczych. Mamy bardzo bogate doświadczenie związane z restrukturyzacją dużych korporacji, w których dokonywano zmiany miejsc pracy czy organizacji, nawet w przypadku tak dużych organizmów jak telekomunikacja swego czasu, która zatrudniała ponad 100 tysięcy ludzi, czy mniejsze nieco, ale zatrudniające po kilkadziesiąt tysięcy ludzi przedsiębiorstwa. Zatem te umiejętności w Polsce i w polskim managemencie są. Nie ma ich i świadomości pewnie też w rządzie i kolejnych ministrach, u kolejnych ministrów odpowiadających za biurokrację. Co można zrobić od zaraz po to, żeby zmniejszyć skalę biurokracji, rozumianą jako wartość, liczba urzędników, urzędów i miejsc pracy i dwa, zakres ich aktywności, ponieważ ta aktywność zgodnie z prawami patrona dzisiejszego dnia od pewnego momentu jest sama dla siebie i widzimy to w zasadzie w każdym urzędzie. Po pierwsze, uporządkować poprzez scentralizowanie administracji terenowej do Urzędu Wojewódzkiego, jakim powinno być przedstawicielstwo rządu w terenie. Myślę tutaj o województwie. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że na terenie województwa działa kilkanaście delegatur ministerstw. Tak? Obok tego działa Urząd Wojewódzki. Każda z tych delegatur ma własną administrację, obsługę prawną, biura, logistykę, etc. I tylko poprzez zintegrowanie tego do jednego organizmu wszystkie te funkcje towarzyszące dawałyby możliwość zaoszczędzenia w zasadzie z chwilą zakończenia tego procesu od kilkunastu do 20%.
Drugim postulatem, łatwym, relatywnie łatwym również do wprowadzenia, jest uporządkowanie kompetencji między administracją samorządową, a tu przepraszam, agencję jeszcze mam, tak? Czyli zlikwidowanie agencji rządowych, wyłączenie ich kompetencji do ministerstw lub organów samorządowych. Oczywiście poza tymi agencjami, co do których utrzymania jesteśmy zobowiązani poprzez prawo międzynarodowe i umowy międzynarodowe. Na przykład ARMIR musi funkcjonować ze względu na to, że wpisano go jako dystrybutora, jak to się tam nazywa, dotacji, tak, dotacji dla, czy pomocy finansowej dla rolników, ale 80% agencji nie musi funkcjonować i tym samym postulowalibyśmy skoncentrowanie zarówno kompetencji tych agencji, jak i ich budżetów do budżetów ministerstw lub oddania tych kompetencji samorządom terytorialnym, które znacznie lepiej realizują funkcje.
Pomocy
Nie ma żadnego uzasadnienia utrzymywania. Niektóre agencje, jak Państwo patrzą, wystarczy patrzeć na strony internetowe zadań, ewidentnie się dublują. Zatem są bytem samym dla siebie. Nie modernizacja tych efemeryd, tylko ich po prostu likwidacja. I trzeci element to jest zdefiniować i wyraźnie rozdzielić kompetencje tych dwóch administracji, rządowej i samorządowej, rządowej skoncentrowanej do Urzędu Wojewódzkiego, o czym mówiliśmy, a to po to, aby wiedzieć, która za co odpowiada. Mamy na przykładzie prawa pracy taką kuriozalną sytuację, że pozwolenia budowlane na budowę domu wydają gminy, a pozwolenia na budowę dróg i infrastruktury wydaje Urząd Wojewódzki, który, czy agenda Urzędu Wojewódzkiego, który opiera się na danych źródłowych pochodzących z gminy. Jeżeli gmina ma niewłaściwie prowadzone podziały geodezyjne lub inne tego typu dane, to urząd oczywiście będzie wydawał błędne decyzje. Trzeba zdecydować, która administracja podejmuje decyzję dotyczącą bezpośredniego życia i aktywności obywateli właśnie tego typu, poprzez, nie wiem, pozwolenia czy inne tego typu rzeczy, a która pełni rolę organu odwoławczego i nadzorującego. I takie uporządkowanie w sposób naturalny redukuje dzisiaj rozproszone zasoby pracy. Kolejnym dobrym przykładem są urzędy pracy. Jak Państwo pamiętają, zlikwidowano wojewódzkie urzędy pracy, po czym Urząd Marszałka, Urząd Prezydenta, Burmistrza Miasta utworzył własne urzędy. Do tego jest Urząd Powiatowy, czyli tak naprawdę liczba urzędników dedykowanych temu obszarowi absolutnie nie zmalała, została rozproszona, a co za tym idzie, ich jakość działania i koszty operacyjne przy każdym rozproszeniu są większe. Generalnie uważamy, że ograniczenie biurokracji powinno być poprzez likwidację kompetencji urzędów i miejsc pracy w takiej kolejności, a nie rozwiązania numeryczne, z jakimi mamy do czynienia, na przykład w formie ustawowej, tak, w formie ustawowej nakazania ograniczenia pracy w 10%, bo być może są miejsca, w których brakuje urzędników i jest wiele miejsc, w których te Ograniczenia czy redukcje mogą być znacznie większe.
10%.
A kuriozum jest tego, że zmiany zarządcze wprowadza się poprzez ustawę. To muszę powiedzieć, że to trzeba by wpisać i do Księgi Guinnessa pewnie, i tutaj profesor Parkinson byłby na pewno dumny z takiego rozwiązania.
Ze swoich uczniów.
Tak. I proponujemy również działania o naturze strategicznej, czyli tu wymagające rzeczywiście decyzji politycznych, ale generalnie w ramach porządkowania państwa i czynienia go bardziej sterowalnym i tańszym bezwzględnie. I tak proponujemy zlikwidować powiaty, które są, jak wiemy doskonale, bytem absolutnie nieprzydatnym dzisiaj. Wszystkie funkcje, które są realizowane w powiatach, mogą przejąć w zasadzie z dnia na dzień w znacznej części samorządy w postaci gmin, a pozostałe administracja rządowa, takie jak choćby zarządzanie drogami, prawda? Sprawę szkół i szpitali można rozwiązać indywidualną dotacją zwaną bonem oświatowym albo indywidualnym ubezpieczeniem, zatem również rozwiązaniem systemowym, a nie urzędniczym czy strukturalnym. Postulujemy, i to jest troszkę cały czas nasze wołanie na puszczy, ale no, przypomnę, że w 1994 roku, jak po raz pierwszy powiedzieliśmy o podatku, konieczności wprowadzenia podatku proporcjonalnego, znanego w Polsce jako podatek liniowy, to wtedy też wywołało to dużą sensację. Dzisiaj postulujemy po raz kolejny utworzenie jednej instytucji poboru podatkowego. Jak Państwo widzą, poboru podatków. Mamy tutaj co najmniej 6, to są te, które są dzisiaj takimi znaczącymi. Pewnie są jeszcze inne pobierające parapodatki zwane składkami, ale te 6 jest wystarczających do tego, żeby uznać, że jest to ewidentne marnotrawstwo czasu, pieniędzy i niepotrzebne gnębienie podatnika, ponieważ przeciętny podatnik musi mieć kontakt z co najmniej 3-4 z tych instytucji. Zintegrowanie tego do jednego urzędu poboru podatkowego powodowałoby zintegrowanie baz płatników takiego podatku, wzajemne śledzenie i korelacje między wywiązywaniem się z poszczególnych danin i wreszcie dawałoby jedną informację i jeden adres. Jedną informację dla rządu, jeden adres dla podatnika, pod którym mógłby wszystkie swoje sprawy wyjaśnić. Dzisiaj robienie z Poczty Polskiej poborcy podatku tak nieefektywnego, jakim jest podatek nazywany abonamentem telewizyjno-radiowym, no jest kuriozalne. Połowa podatników nie płaci, a z tej, które płacą, 30% tego, co wpłacają, to są koszty poboru, prawda? Zatem efektywnie dla tych naszych nieszczęsnych mediów publicznych zostaje około 30%, dwudziestu kilku, 30% tego, co nominalnie powinno być daniną. Dalej postulujemy ograniczyć liczbę koncesji, licencji, pozwoleń.
To jest po to, aby ograniczyć obszar oddziaływania biurokracji, zatem konieczność gromadzenia dokumentów, śledzenia uprawnień, tych, które są nadawane i podejmowania woluntarystycznych również decyzji, często na zasadzie sympatii lub antypatii do danego podatnika. Przypomnijmy tylko, że w ustawie Wilczka-Rakowskiego z 1989 roku było 11 dziedzin podlegających licencji. 11.
Nie, ósmego roku.
No, w 98 uchwalono, tak? Weszła w życie 1 stycznia 99.
Ale 89 kojarzy się jakby to już z nową rzeczywistością, tak? Więc ja ciągle podkreślam, że to jeszcze było
Dobrze.
88.
za tak zwanej ciemnej komuny.
Uchwalona była, tak, w listopadzie 88 roku. Dobrze, trzymajmy się tej...
W grudniu.
No, dobrze, grudniu. 88 roku, tak czy inaczej, 11 dziedzin podlegało licencjonowaniu czy koncesjonowaniu, tak oczywistych jak handel bronią, usługi medyczne czy kopaliny. Dzisiaj doliczyliśmy się tych dziedzin 300 kilkadziesiąt i pewnie nie wszystkie policzyliśmy. Zatem pokazuje to skalę zniewolenia z jednej strony, a z drugiej przecież każda taka licencja czy koncesja jest obudowana teczką. Teczką dokumentów, którą w dodatku co jakiś czas trzeba weryfikować. I wreszcie postulujemy wprowadzić tworzenie budżetów zadaniowych. To jest postulat, z którym się już prawie wszyscy zgadzają, tylko nikt go póki co jeszcze nie zrealizował, ponieważ funkcję państwa, czy rozumianego również jako samorząd, należy realizować poprzez wykupienie takiego świadczenia, które będzie właściwe jakościowo dla obywatela, ale optymalne co do zakresu jakości i ceny tworzenia. Otóż nie ma uzasadnienia do tego, aby państwo wtedy, kiedy chce świadczyć usługę edukacyjną, musiało utrzymywać szkoły publiczne czy państwowe, prawda, bo mogą to świadczyć szkoły prywatne równie dobrze. Po to, żeby wykupić usługę medyczną, nie potrzeba ZOZ-u, tylko potrzeba lekarza, jego gabinetu i ewentualnie szpitala, który może doskonale funkcjonować. Po to, żeby świadczyć pomoc społeczną, nie musi być trzystopniowa organizacja pomocy społecznej, gminna, powiatowa, wojewódzka. Wystarczy, że tą pomoc wykupi się w instytucjach pozarządowych, takich jak PCK, Caritas czy fundacje służące temu celowi. Takie rozwiązania będą możliwe wtedy, kiedy finansowanie z budżetów zarówno gmin, jak czy samorządów szerzej, jak i państwa będzie dedykowane określonemu celowi końcowemu, a nie na utrzymanie, prawda, urzędu, na utrzymanie ZOZ-u, na utrzymanie szkół i na utrzymanie czegoś. Nie utrzymanie jakiejś struktury organizacyjno-biurokratycznej powinno być celem, tylko dostarczenie określonej usługi i określonego świadczenia obywatelowi. Jeżeli to zostanie wprowadzone, to po pierwsze nastąpi racjonalizacja finansów, wydatków publicznych, po drugie będzie możliwa dalsza redukcja administracji, która nie będzie musiała świadczyć tych usług i dostarczać serwisu dla obywateli w sposób drogi i nieefektywny, bo takie jest nasze i nie tylko nasze, bo również światowe doświadczenie.
Proszę Państwa, zastanawiając się nad tytułem dzisiejszej konferencji, mieliśmy pewien taki dyskomfort, tak? Jak Państwo zareagujecie na dźwięk nazwiska Parkinsona? Czy nie będzie się czasami kojarzyło z jakąś chorobą, ale bardziej z chorobą niż z biurokracją. A doszliśmy do wniosku, że akurat to nazwisko pana profesora świetnie pasuje do tytułu tej konferencji, bo to jest taka choroba dla funkcjonowania społeczeństwa. Biurokracja, studiom, nad której poświęcił wiele czasu pan profesor Parkinson, jest czymś takim właśnie jak choroba Parkinsona dla człowieka, dla biologicznego organizmu. Choroba straszna, która się wolno rozwija. Skutki fatalne, ale początkowo pierwsze objawy lekceważone. My przez lata lekceważyliśmy te objawy, znaczy my, państwo, rząd lekceważyły te objawy. My mówimy o tych problemach od lat i one ciągle były lekceważone. A dzisiaj mamy lawinę. Proszę zwrócić uwagę, proszę Państwa, że od kiedy pan premier Tusk zapowiedział redukcję w administracji publicznej, ilość etatów w administracji publicznej wzrosła. Już nie tylko od początku kadencji rządu, ale od czasu zapowiedzenia, że będą redukcje. Bo znajdujemy się, przekroczyliśmy masę krytyczną na skutek wielu całkowicie nierozsądnych decyzji. Kolega wymieniał te urzędy, które ściągają od nas podatki. No, nie wymienił Urzędu Celnego i Izby Celnej jeszcze w dodatku. A to jest świetny przykład z dnia dzisiejszego, proszę Państwa. Tak nawiążę dygresyjnie, bo dzisiaj Komisja Sprawiedliwości ma rozpatrywać problem rafinerii Trzebinia. Problem, który wziął się między innymi właśnie z uwagi na działania w obszarze administracji publicznej. Bo jak Państwo wiecie, jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej, pojawił się problem, co zrobić z celnikami. W związku z tym celnikom powierzono zadania w zakresie pobierania podatku akcyzowego. To nie urzędy skarbowe pobierają podatek akcyzowy, tylko urzędy celne. W związku z tym celnicy, którzy nie mieli zielonego pojęcia o podatkach, bo zajmowali się przemytem, zostali wyposażeni w instrument pod tytułem możliwość określenia zobowiązania podatkowego w zakresie podatku akcyzowego. Teraz jeszcze im hazard doszedł. Jaki jest efekt? No efekt jest między innymi taki, że to właśnie urzędy celne określiły wysokość zobowiązania podatkowego rzeczonej, słynnej rafinerii Trzebinia, które to decyzje zostały uchylone przez Najpierw Wojewódzki Sąd Administracyjny, a potem Naczelny Sąd Administracyjny utrzymał wyroki Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w mocy. W związku z powyższym następny urząd, który kontrolował tę samą rafinerię w tym samym zakresie, bo to był już nie Urząd Skarbowy, to był Urząd Kontroli Skarbowej, jeszcze następny urząd, doszedł do wniosku, że skoro są wyroki sądu, no to należy zakończyć procedowanie. To dzisiaj ciągnie się wielka afera. Wielka afera wynikająca z faktu, że biurokracja rządowa nie panuje sama nad sobą. Bo proszę sobie wyobrazić, że do niedawna ważni urzędnicy państwowi nie mieli świadomości, że w sprawie rafinerii Trzebinia zapadły prawomocne wyroki Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. To jest dygresja, taka świeża z dzisiejszego dnia, dotycząca tego, jak funkcjonuje administracja, gdy jej na zbyt dużo się pozwoli. Ale problemem nie jest sama jakość pracy administracji. Ja myślałem, że ja jestem artefaktem, że moja ocena, iż jest lepsza obsługa, wynika być może z tego, że jako osoba rozpoznawalna jestem lepiej traktowany. Dlatego wyniki, które dzisiaj Państwu przedstawiliśmy, pokazały, że to nie jest tylko i wyłącznie kwestia tego artefaktu, że to nie jest artefakt, tak? Że rzeczywiście przedsiębiorcy uważają, że ta administracja funkcjonuje lepiej. No bo idziemy zarejestrować samochód. No każdy, kto rejestrował samochód 10 lat temu, zdaje sobie sprawę, że nastąpiła rewolucja. Tak? Dostajemy numerek, jest wiele okienek, informują nas SMS-em, że tablice gotowe. No po prostu Ameryka. Problem polega tylko i wyłącznie na tym, że równocześnie nastąpiło zwiększenie zakresu funkcji państwa i samorządów. W związku z powyższym ta obsługa w poszczególnych obszarach jest sympatyczniejsza, milsza, ale za to zupełnie niepotrzebna. A w każdym równaniu ekonomicznym jest jedna zmienna, która jest niezmienna. To się nazywa 24H. 24 godziny ma doba. Więcej mieć nie chce. Bogactwo narodów bierze się z pracy, a pracować możemy 24 godziny na dobę. I te 24 godziny dzielimy na sen, na odpoczynek i na pracę. Jeżeli w tej części poświęconej pracy wykonujemy mnóstwo pracy absolutnie niepotrzebnej, bo polegającej na załatwianiu zaświadczeń, no to możemy się spodziewać, że pan profesor Parkinson miał rację, pisząc, iż następny potop będzie z papieru.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Chciałem Państwu zwrócić na koniec na dwie rzeczy uwagę. Mianowicie wczoraj zapadł wyrok w sprawie odszkodowania za spółkę JTT, gdzie sąd stwierdził, że Skarb Państwa będzie musiał zapłacić prawie 30 milionów odszkodowania. Oczywiście to nie Skarb Państwa zapłaci za błędy administracji i zniszczenie firmy, tylko zapłacimy my jako podatnicy. Te wszystkie wyroki, które zapadają dzisiaj w polskich sądach po wielu, po kilku czy kilkunastu nawet latach, to też pokazują miarę zła, które się dzieje w administracji, przerostów całej tej administracji, a przede wszystkim prawa, które jest tak skomplikowane, że sama administracja ma z nimi problemy. Urzędnicy sami się nie zatrudniają w urzędach. To jest efekt, jak mówiliśmy, wyłącznie takich, a nie innych decyzji politycznych, przyjmowania takich, a nie innych ustaw i przepisów, które są chlubą polskiego parlamentu. Wielokrotnie marszałkowie tego parlamentu występowali publicznie, chwaląc się, że za tej kadencji w tym roku przyjęto o tyle i tyle więcej dzienników ustaw, czy w przeliczeniu na strony tego prawa jest więcej. Im więcej prawa, tym mniej wolności, tym więcej urzędników, którzy zamiast nas przestrzeń będą nam porządkować i zagospodarowywać. Także to są też koszty funkcjonowania czy złego funkcjonowania administracji w Polsce, a przede wszystkim systemu prawa.